Hej wszystkim, jesteśmy z powrotem w Goticzku. My ostatnio wyszliśmy z... My ostatnio wyszliśmy z kanałów, wyczyściliśmy całe kanały, zrobiliśmy misję dla... Jak on się nazywał? Ko- Korm? Gdzie mieliśmy wszystko wyczyścić te szczury pod slumsami. No i wyszliśmy. Także teraz to posprzedaję rzeczy, które mm, znalazłem, więc jest siedemnaście trzysta trzydzieści dwa. Oczywiście klasycznie sprzedajemy to Dimie. Wszystko jej sprzedaję. Także Z W. Sprzedaliśmy wszystko, mamy teraz siedemnaście pięćset siedemdziesiąt. Nie wiem, ile wskoczyło kaski. Ale coś tam skoczyło. Dobra, także teraz mamy tak, uprowadzona, łotr, lata, to nie zrobimy, wieczne odpoczywanie. Hmm, czy to jest bagno, łotr, łotr, czyli trzy razy łotr. Mamy wszystko z łotrem związane. No dobra, to w takim razie mamy ile punktów? czterdzieści dwa punkty. Hmm. Rozdajmy trochę tych punktów. Zastanawiam się nad dwoma rzeczami. Jeden, w dwurękę i siłę, czy tylko w siłę? No bo co? Kuszą nie gramy, jedną ręką nie gramy. Zręczność nie wiem, czy wspomaga damage, nie mam pojęcia. Łuczarstwo nie, alchemię mamy max. Włamywanie się no niepotrzebne. Kradzież kieszonkowa mamy mistrza. No tylko to nam zostaje. No dobra. Nauczmy się trochę i dwurękę, i siłę, nie?
Tre...
Siła pięć
Jesteś coraz silniejszy.
i dwuręka pięć.
Nie mogę cię już niczego nauczyć. Jesteś za dobry.
Nieważne, takim siła dziesięć.
Jesteś coraz silniejszy.
I teraz może robię źle.
Odmaszerować!
Nie wiem, czy się to tak powinno robić, ale ja tak zrobię. Użyj, ile mam punktów? dwanaście. Mamy siedemdziesiąt siły, ogólnie mamy zlite, mamy osiemdziesiąt pięć. Nadeszła wiekopomna chwila. Zostajemy sterydziarzami. Użyjemy wszystkich mikstur, które znalazłem, skraftowałem i tak dalej. Także staniemy się bardzo silni. Także łykam wszystko, co popadnie. Myślę, że urośniemy bardzo w siłę. <laughs> Bardzo. Także nie będę nad tego przyspieszał, bo to tylko sama przyjemność klikanie tych wszystkich mikstur, które no, mocno nas wzmacniają. Piękna sprawa. Tyle, tyle każdy pewnie czekał, kto ogląda. Kiedy on to użyje? Kiedy on tu żyje? No właśnie teraz. Użyję wszystko, co może dać statystyki. Może powinienem to jakoś później kliknąć, czy coś. Ale co się będziemy rozdrabniać. Gulasz Marty trzy do siły? Tak jest. Chociaż tam statystyk dawało. H P. Mogę to w walce użyć czy coś, ale efekt będzie Wiecie jak jest. Premia do siły trzy. Premia do siły trzy. Dalej. Premia do many dwa. Premia do siły jeden. I to chyba byłoby na tyle. Trochę tego było, nie powiem. No chyba tyle, no nie widzę przynajmniej więcej mikstur. Teraz mamy sto pięćdziesiąt dwie, dwa siły. <laughs> Czyli bierzemy nowy miecz. Najlepszy miecz, jaki mogę mieć, grając pod siłę. Znaczy nie wiem, że on jest najlepszy, ale na, to, na tą chwilę nie mam lepszego. Tak, tak, to ten jest lepszy. Ja bym grał pod zręczność. Jest dużo lepszy, no zobaczcie. dziewięćdziesiąt, tu sto piętnaście. Jest ogromna różnica. No zręczność jest ogólnie turbo, turbo broken. A kusza? Kuszę i tak mam aktualnie najlepsza, jaką jest, ale i tak ją nie używamy, więc... Czyli tak wygląda nasz, na, nasz, na chwilę obecną. Jesteśmy stery, sterydziarzami. Myślę, że to jest kamień milowy dla naszej postaci. Zastanawiam się jeszcze, tu była taka mikstura, półtora K H P, co dawała za tysiąc pięćset golda, odporności i tak dalej. Także no...
Czy zechce mi pan pomóc?
Kupię ją, ona chyba była tutaj u tego alchemika, jak dobrze pamiętam. Teraz już nie będziemy patyczkować. Lecimy z tematem fest. Lecimy. Masz?
Co? Wy...
Ty chyba miałeś, nie? O, jest. Obrona przed wszystkimi, trzy za półtora kapcia. Zobaczmy. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, pięć. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, pięć. Klikam. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. No tak, dodało nam wszystko. I plus jeden na magię, ogień. Nice. No także lecimy dalej. Turururu. To teraz idziemy do przystani łotrów. No bo nic innego chyba nam nie zostało aktualnie. Nie wiem, jeżeli nam coś tutaj zostało, to ja nie wiem aktualnie, gdzie coś może być. Ale jak coś znajdę, chociaż wątpię, no nie znajdę. Także na prędkości idziemy do łotrów. No dobra, dobiegamy do przystani. Witam duch. Tylko co my mieliśmy na początku tu zrobić? Jest ta misja uprowadzona, więc podejdźmy tam do więzienia. Zobaczymy, co tam słychać. Siemano.
Hej.
Nie mogę z nią... Dobra, Gregor.
Czego u diabła chcesz?
Mogę z nim gadać?
Co? Nie za...
Morty? Wstawaj.
Czego u... Jak?
Ciekawe.
Okej, czyli musimy iść do Oskara. Mój błąd. Oskar jest w karczmie. Jak dobrze kojarzę. No dobra, no to śmignijmy. Oskar, Oskar, Oskar.
Doszło do mnie to i owo.
Naprawdę, sama widziałam.
Tak dalej być nie Nie tak prędko.
Oskar. O, o.
Nie życz.
Dobra, dobra, pal gumę. Nie wiem, gdzie jest Oskar. Dobra, dajmy spanie chyba. Bo oni są w jakichś może dziwnych lokacjach, gdzie ich normalnie nie ma. Tutaj? Nie? Gdzie są wszyscy?
Jestem trochę
Jestem trochę zajęta. To jest już, ty już tutaj stoisz tyle dni. Hmm, ciekawe. Dobra, namierzę Oskara i się widzimy, bo cholera wie, gdzie on zniknął. Zobaczcie, tu nawet nie ma. Kurwa tego.
Słyszałem, że bierzesz udział w turnieju. Zdecydowanie przyda ci się coś, co pomoże ci się ochronić przed ciosami tych doświadczonych wojowników. Tak się składa, że mam na składzie wyjątkowo wytrzymały i jakże elegancki pancerz. Nie musisz wierzyć mi na słowo. Sam zobacz.
Pokaż. To jest lepszy, bo ma ogień niż nasz. Ale ten to też jest kozak. A ten ma ogień, a ten ma obuchy. Szczerze? Kusi mnie go wziąć. Kusi mnie. Ale na razie z- zmieńmy sobie ekwipunek, jeżeli chodzi o, o, o pierścionki. Sie- ten jest lepszy niż mój. Ten pierścionek cztery cztery. Mam trzy. Gdzie on jest? Nowy. Trzy ściągam. Zawsze jeden więcej. Dalej. O, to jest dobre. Zobaczcie. Premia do walki i bronią dwuręczną pięć. A to jest premia do zręczności. Klasyk. Czego nie ma do siły? Jaki noszę pas? Odporności. No nie. Tam bym miał więcej siły. Plus piętnaście, czy tam plus dziesięć, nie pamiętam dokładnie. Że tam to sobie darujemy. Premia do punktów many. No przyda mi się mana, bo i tak regenerujemy się. Albo nie, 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 nie. Manę sobie daruję. Ten pancerz jest całkiem sensowny. Ale nie, nie kupię go. Nie kupię go. Bo zobaczymy, może dostaniemy od Rodericha tam jakiś lepszy czy coś. Chociaż śmignę na chwilę, bo pamiętam teraz, mi się przypomniało, że mogę tam udać się do Veigara albo do tego drugiego. Że mogę iść albo do kuszników, albo do szermierzy? Coś takiego. Także moment, zaraz się widzimy. No dobra, niby jesteśmy. I to było albo mam iść do tego Veigara, albo do tego drugiego. Tylko nie pamiętam, podejdę pierw, czy to w ogóle coś się odblokowuje, nie?
Podobno chcesz mnie w swoim oddziale.
Zgadza się. Wielokrotnie udowodniłeś, że nadajesz się na to stanowisko. Wyraź tylko zgodę, a ja wpiszę cię na odpowiednią listę.
No ale Veigar, a ten drugi to jak to było? Ja nie wiem, który jest szermierz.
Hej, ty!
No ale ten z, ku... z kuszą jest.
Hej! Hej, ty!
Chwila, muszę namierzyć tego drugiego. A, ten, Winston.
Odmaszerować!
Dobra, do Winstona idziemy.
Podobno chcesz...
Jak najbardziej. Oktaw opowiadał, że naprawdę dobrze się spisujesz w zlecanych zadaniach.
Szermierzy.
Potrzebuję takich ludzi wśród swoich szermierzy.
No i tak, zgadza się.
Jestem gotowy dołączyć do twojego oddziału.
dwa i pół expa.
Wiedziałem. Najpierw jednak muszę ci się przyjrzeć. Ach, od razu widać, że dużo umiesz. Zaraz wpiszę cię na listę szermierzy. I nie chcę słyszeć żadnego sprzeciwu.
No i co my z tego będziemy mieć?
Od tej pory podlegasz bezpośrednio moim rozkazom. Ważniejszy ode mnie jest już tylko Roderich, a kary za łamanie poleceń są znacznie surowsze. Będziesz teraz dostawał większy żołd i uzyskasz dostęp do lepszych trenerów. Wszystko za cenę znacznie większej odpowiedzialności. Nie zawiedź mnie.
Nie mam takiego zamiaru. Spokojna głowa.
Dobrze. Idź do Lenarta po nową zbroję.
O!
W końcu jako szermierz musisz się prezentować.
O proszę!
Odmaszerować!
No Lenart.
Mam dostać od ciebie nową zbroję.
Pancerz szermierza straży.
To prawda, otrzymałem już stosowne instrukcje. Masz, powinieneś być zadowolony.
No proszę! Zobaczmy, co to za zbroja. Uuu, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć. Zajebista. I teraz zobaczcie, co zrobimy. I wrócimy do Winstona. Ojej, ale my jesteśmy teraz silni. Ja pierdzielę, my to chyba rozsadzimy zaraz to, to miasto. Teraz pójdziemy do tego pancerza, płatnerza.
Hej.
I jeszcze zobaczcie, tysiąc sztuk, sztuk złota i mamy ulepszoną. Mamy jeszcze większe statystyki. I mamy tylko czternaście koła golda.
Niech żyje król!
No, teraz ciekawie to wygląda, co? To wróćmy do tego Winstona, a nie do tego portu jednak. Może on ma jakąś dla nas misję?
Jest jak...
Tak, i to właśnie dla kogoś o twoich umiejętnościach. Chodzi o Odgara. Od dłuższego czasu prosi nas o książkę Mistrzostwo Normarczyków. Twoim zadaniem będzie mu ją przynieść.
Co? Jestem przecież strażnikiem, nie bibliotekarzem.
Wiem, tylko widzisz, jedyny egzemplarz tej książki posiada Wilczy Syn, który przebywa teraz w mieście. Kupił ją od Araxos i pewnie teraz będzie chciał wrócić z nią do leża.
To na pewno jedyny egzemplarz tej książki?
Na pewno jedyny stworzony przez porządnych skrybów. Cholera wie, czy gildia nie zrobiła sobie jakichś kopii. Możesz iść ich zapytać, ale wolałbym, żebyś przyniósł oryginał. Z Araxos negocjuj w ostateczności.
Gdzie znajdę tego wilczego syna?
Według ostatnich doniesień korzysta z przepustki i relaksuje się w mrocznych tajemnicach.
A, w domu publicznym jest obok Helgi. No dobra.
Nazywa się Gamal, w razie jakbyś miał problem go znaleźć. Chociaż pewnie więcej osób będzie kojarzyło jego zbroję, nie imię.
Po co Odgarowi mistrzostwo Nordmarczyków?
Odgar. To był ten od kowalstwa?
Książka traktuje o sposobach kucia broni opracowanych przez ten lud.
Tak.
Nie jest tajemnicą, że znają się na swoim fachu jak mało kto. Odgar pewnie chce się nauczyć czegoś nowego, a na tym skorzysta cała straż. Nie udawaj, że nie chciałbyś poużywać sobie nordmarskiego wyrobu. Myślę, że więcej informacji nie potrzebujesz. Pamiętaj, bądź ostrożny. Nie chcemy żadnego skandalu politycznego, więc uważaj, gdy będziesz rozmawiał z Gamalem.
Czyli obicie go i zabranie książki nie wchodzi w grę, bo domyślam się, że nie będzie chciał łatwo jej oddać.
Pewnie nie. Spróbuj znaleźć jakiś sposób niezwiązany z przekupstwem czy walką. Cholera wie, jak Ulryk by na to zareagował. Tylko nie przesadź, jesteś strażnikiem. Mamy swoje
No to co, uśpię go? Nowe techniki.
Odmaszerować!
Misja od Winstana. No dobra, no to udajmy się do Mrocznych Tajemnic. Akurat to będzie blisko. No to jestem ciekawy, jak ja niby mam to zrobić. Może go skroję? Chociaż wątpię, że się będzie dać. O, ciekawe. Z jednej strony wolałbym go po prostu skroić i do widzenia, nie? Ale dobrze sobie zdaję sprawę, że tego raczej, że to raczej nie przejdzie. Tu będzie, nie? Witam.
Ty jesteś Gamal?
Nie inaczej. Kto pyta?
Nazywam się Marvin. Miałbym do ciebie sprawę.
Tak samo jak ja mam sprawę do obecnych tutaj panienek. Dlaczego miałbym z niej zrezygnować dla ciebie?
Dlatego, że nie zajmie to dużo czasu. Szkolę się w sztuce kowalskiej i słyszałem, że jesteś w posiadaniu książki, która mogłaby mi bardzo pomóc.
Owszem, mam ją, ale nie oddam. To wszystko?
Możemy o nią zawalczyć.
Coś ty w burdelu? Miejscu kultury? Nie ma szans.
Jak mi ją oddasz, to wykuję ci porządną broń.
Śmiem wątpić, że dasz radę przebić naszego kowala. Podziękuję.
Zapłacę ci za tę książkę.
Nie sądzę, byś miał przy sobie dostatecznie dużo, bym rozstawał się z tak dobrą pozycją.
Czego chcesz w zamian za nią?
Dobre pytanie. Mm, w sumie to niczego. Ona sama ma dla mnie największą wartość.
Daj spokój, na pewno za coś jesteś gotów ją odstąpić.
Cóż, niech no się zastanowię. Hmm... Jako strażnik to może i mógłbyś mi się przydać.
Co ja mam zrobić?
Zamieniam się w słuch.
Chciałbym sprawdzić jedną rzecz w kanałach. Jako strażnik mógłbyś mi się do tego przydać.
No byłem w kanałach już.
W kanałach? A co można sprawdzać w kanałach?
Słyszałem taką jedną miejską legendę. Podobno żyje w nich stwór, który porywa miastowych i gromadzi w swoim gnieździe ich kosztowności.
Krwiopiliwiec? Ten krwiożerca? Tego nakopałem w ostatnim.
My, ludzie z Wilczego Leża, lubimy sprawdzać takie historie. Zawsze jest jakaś szansa, że są prawdziwe i będziemy mogli przeżyć ciekawą przygodę. Jesteś strażnikiem, więc w razie spotkania kogoś w środku nie będę miał problemów. Bo z tego co wiem, to niewielu ludzi ma dostęp do kanałów.
Owszem, co prawda nigdy o takim potworze nie słyszałem, ale skoro chcesz tego w zamian za książkę, to dobrze, pomogę ci.
Czyli mamy umowę. Będę na ciebie czekał przy wejściu do kanałów w dzielnicy rzemieślniczej. Do zobaczenia.
W dzielnicy rzemieślniczej. Dobra, wiecie co? Ja będę po prostu za nim szedł, jak on się zatrzyma, bo nie mam pojęcia, gdzie to jest. Jak się zatrzyma, to wtedy się widzimy. O cholera, nawet nie wiedziałem, że tutaj jest wejście.
Jestem gotowy. Możemy iść.
Świetnie, nie ma co zwlekać. Idź przodem.
<laughs> Mam czekać, aż on tu zejdzie, czy jak? Dobra, wejdę, bo nie wiem, czy mam czekać, czy nie. Jest?
Dobra, jesteśmy. Chciałbym sprawdzić kilka miejsc, które wskazali mi ludzie, z jakimi gadałem. Chodź.
Okej, ruszmy. Chwila, damy światło, bo nic nie widzę. Byliśmy tu już dziś. Znaczy dziś. Ogólnie. Nie pamiętam, kiedy byłem w tych kanałach w sumie.
To jeszcze jedno.
Hmm, po sto czterdzieści go biję.
Dobra, tu nic.
Całkiem, całkiem. Ja go biję więcej niż ten chłop. No, no nic dziwnego, jak ja mam taki damage.
Jaką ja mam bombę z kosmosu. Nieźle.
Musimy sprawdzić.
Dostaję w ogóle exp, jak on zabija? Ale zrespiły moby, bo wcześniej ich nie było, nie? Znaczy, by nie było, bo ich pobiłem. Bo ich pobiłem.
Kolejne miejsce odhaczone. Zdaje się, że nie byłem pierwszy.
Chcesz go stąd zabrać?
Nie, powinien leżeć tam, gdzie poległ. Chodźmy dalej.
Fajna misja, podoba mi się.
Dobra, to tyle z mojej strony. Pora stąd wyjść. Idę za tobą. Ach, oczywiście. Tak jak w przypadku większości legend. Zero pokrycia w rzeczywistości.
Co z moją książką?
Jasne, zaraz ci ją dam. Tylko dostańmy się w jakieś cywilizowane miejsce.
O, coś czuję, że mnie yy, wychuja mnie.
No, jesteśmy. Gdzie ja... A tak, e, proszę. Mistrzostwo Nordmarczyków. Rozstaję się z nią z ciężkim sercem. Ale umowa to umowa.
Dzięki. Miłego pobytu w mieście życzę.
O tak, na pewno będzie miły. Jeszcze zostało mi tu kilka dziewczyn do poznania.
A to babiarz. Gamal. No ale dostaliśmy, zobaczmy w ogóle, co to jest. Mogę to kliknąć, zobaczyć, co to jest? Nie mogę tego przeczytać. No dobra, no to teraz yy, powiedzmy, że się udało. Oddajmy. I gitara, nie? Idźmy oddać.
Wiedziałem, że pojawią się problemy.
Winston. Winston to był? Witam.
Zdobyłem mistrzostwo Nordmarczyków.
tysiąc dwieście expa.
Tak? Przekonałeś tego wilczego syna?
Owszem, potrzebował jakiejś pomocy w sprawdzaniu miejskiej legendy o potworze z tutejszych kanałów. Okazała się nieprawdziwa, ale dał mi książkę.
Potwór w kanałach? Pierwsze słyszę. Najważniejsze, że mamy książkę. Masz, twoja nagroda. Zapracowałeś.
Ku chwale królestwa.
dwieście sztuk. Mało.
Odmaszerować.
Ale zrobiliśmy misję. Nowe techniki. Mamy coś jeszcze? Nie ma.
Odmaszerować.
W takim razie widzimy się w porcie, no. Wydaje mi się, że widzimy się w porcie.
Ja chcę tu iść spać. Ale na razie tutaj nic nie widzę. Jesteśmy w Winnicy Rity. Także stąd już jest niedaleko, no ale i tak widzimy się pewnie w przystani. To tak bez sensu będziemy biec jak idioci. Okej, jesteśmy, ale gdzie są wszyscy? Bo już tu byliśmy przed chwilą, powiedzmy. Przed misją z Winstanem. Gdzie się wszyscy podzieli? Czego nie wiem. Proximo może?
Hej, ty!
Nie. Nie wiem. Nikt... Każdego gdzieś wywiało. Sprawdźmy jeszcze raz karczmę. Karczmarza nie ma. Aha, czyli mam się po prostu tam udać, dlatego wszyscy tam są. A chwila, jeżeli pójdę jeszcze po ten Otis.
Hej, ty!
Pokaż, jakie ty miałeś rzeczy.
No.
Miałeś jakiś pas kozak, nie? A nie, nasz jest na defa, nie? Tak. Nie no, nie, nic nie znajdziemy lepszego. Na chwilę obecną. Dobra, inwestujemy tylko w mikstury i tak dalej na chwilę obecną. Okej, witam.
Jestem jednym z uczestników turnieju.
Tak, słyszałem. Już otwieram bramę. Wejdź i się rozgość. Jeśli dobrze ci pójdzie, może spędzisz tam nawet większość wieczoru. W środku powinien być jeszcze Proximo. Wyjaśni ci co i jak.
Jak mam być szczery, nie wiem jak długo mi zajęły tamte zadania, więc ja bym to chciał zrobić w następnym materiale, żeby zrobić cały ten turniej z... No turniej po prostu. Ale o, zobaczcie, oni tu wszyscy sobie stoją. To może teraz spotkamy kogoś, z kim możemy coś pogadać? Rodrigo, Triago, Vincent, Simon, Oscar, Iwan, Leonardo, Cortez. A czyli nie możemy z nimi gadać. No dobra, najwyżej ten będzie trochę krótszy, ale w następnym wjeżdżamy do... Do? Na turniej. Wjeżdżamy na turniej. To miałem na myśli. Także trzymajcie się. Pa, pa!